Grzegorz Bryszewski o olbrzymiej kłótni. Wcale nie tak dawno temu, bo niewiele wody od tego czasu upłynęło i dosyć blisko, bo na wzgórzach obok niesfornych gaci mieszkały sobie olbrzymy zwane stolemami. Te całkiem rozumne stwory różniły się od nas wzrostem, bo najwyższe z nich mogły chodzić po dnie morza z głową wystającą na powierzchnię. Odróżniał ich też wygląd. Miały żółtą skórę, pokaźne mięśnie, surowe rysy twarzy. Olbrzymy były niewiarygodnie silne i lubiły się tym przechwalać. Demonstrowały swoją moc, wyrywając drzewa z korzeniami i rzucając głazami na odległość. Mieszkańcy niesfornych gaci słyszeli o złośliwych i okrutnych stolemach mieszkających gdzieś na wschodzie, ale niespecjalnie się ich bali. Wyjątkowo słonecznego kwietniowego wieczoru wieloletnia zgoda między ludźmi z niesfornych gaci a stolemami zawisła jednak na włosku. Wszystko z powodu pasi brzucha, który odszedł ze stolemowej rodziny w nieznane. Jego mama, stolemka Smukła, najpierw wypytała wszystkie olbrzymy o to, dokąd mogła udać się jej pociecha, a później zwołała mieszkańców na naradę. Spotkanie olbrzymów zorganizowano obok wejścia do groty i leżącego tam Nestora. Ten wiekowy stolem, dawno temu ranny, leżał i powoli zamieniał się w kamień. Bo właśnie w ten sposób spokojnie i w zgodzie z naturą stolemy kończyły swój żywot. Naradę rozpoczęła zaniepokojona Smukła. Musimy znaleźć pasi brzucha. Jeśli poszedł do niesfornych gaci, ludzie mogą mu zrobić krzywdę. Nic nie róbmy, pewnie niedługo wróci, poradził Jasny, olbrzym o wyjątkowo jasnej skórze, znany ze swojego spokoju i niechęci do wszelkich działań. Kilku olbrzymów żwawo mu przytaknęło, ale potem odezwał się poważny. A pamiętacie, co się stało z porywczym i wybuchowym? Spytał z wyrzutem. Musieliśmy ich wysłać do kuzynów na południu kraju, żeby uniknąć zemsty ze strony wieśniaków. To poważna sprawa, trzeba więc wymyślić coś mądrego, podkreślił olbrzym. Tym razem wszyscy się zgodzili. Dobrze pamiętali, jak ich dalecy kuzyni spróbowali za pomocą zapasów rozstrzygnąć zaciekłą kłótnię o to, kto z nich jest najsilniejszy.
Starsze stolemy próbowały im wybić ten pomysł z głowy, ale pełni energii młodzieńcy zorganizowali pojedynek w jakimś ustronnym miejscu. Zapasy porywczego i wybuchowego, mimo całonocnej walki, zakończyły się remisem i ogromnymi zniszczeniami terenu, co rozwścieczyło mieszkających w okolicy ludzi. Na środek wyszedł teraz mocarny. Napiął swoje pokaźne mięśnie, spojrzał po zgromadzonych, aby upewnić się, że każdy z nich zauważył ten władczy gest, po czym przemówił. Ja jestem tu najsilniejszy i ja zaraz wyruszę z wyprawą do tych nędznych ludzi, by uwolnić uwięzionego pasi brzucha. Kto jest ze mną? Nie doczekał się jednak entuzjazmu. Wokół rozległy się pomruki. Uwięzionego? Wyprawa? Najsilniejszy? Bzdura! To ja wygrywam w rzucaniu głazów na odległość. O! Odparł szybki i do swojej wypowiedzi dorzucił najlepszą zniewagę w swoim repertuarze. Solidne pierdnięcie. Rozległy się śmiechy. Mocarny zagotował się ze złości i głośnym rykiem zaszarżował na szybkiego. Ten jednak czekał na taki atak. Zgrabnie odstąpił na bok i podstawił rozpędzonemu olbrzymowi nogę. Mocarny upadł na ziemię z głośnym hukiem. Szybki usiadł mu na plecach i zawołał: Niech ktoś mu siądzie na nogach, żeby mnie nie zrzucił! Poważny zaoferował pomoc, ale dalszą walkę przerwał głośny krzyk smukłej. Nestor się poruszył! Zaciekawione stolemy zastygły. Stolemka nachyliła się nad ustami Nestora, poprosiła o ciszę i uważnie nasłuchiwała. Powiedział wiekowy olbrzym. Wszyscy zamarli w oczekiwaniu. Strzelali do mnie z armaty. Nestor ruchem oczu wskazał swoją poszarpaną i coraz bardziej skamieniałą lewą dłoń. Wysiłek tak bardzo go zmęczył, że chwilę potem zamknął oczy i znieruchomiał. Przy? Przecież to każdy wie, to nic nowego, skomentował Ptyś, jeszcze młody, zaledwie siedemdziesięcioletni. Okaż szacunek dla starszych, odpowiedziała jego matka i podkreśliła uwagę solidnym klepnięciem w plecy. Mocarny zaśmiał się głośno i beknął siarczyście. Zezłoszczony Ptyś spojrzał na niego i gniewnie zaryczał. A mocarny zabrał nam w nocy garniec złota!
Czerwone ze wstydu oblicze oskarżonego było ewidentnym przyznaniem się do winy. Bić złodzieja! Krzyknęła mama ptysia i rzuciła się, by okładać mocarnego. Po trzech celnych ciosach do walki dołączył Szybki, który zaszarżował głową jak byk. Niecelnie. Spróbował przytłoczyć mocarnego nawałem ciosów. I to mu się nieźle udało, bo olbrzym skulił się i zasłonił głowę rękami. Ryknął głośno i odepchnął Szybkiego, który poleciał w tłum olbrzymów i przewrócił kilku z nich. Dwóch na jednego? Tak walczą tylko ludzie, tak nie można! Oburzył się poważny i stanął do walki po stronie mocarnego. Zakotłowało się. Walkę w zwarciu wybrały silne olbrzymy. Mocarny, Szybki i poważny oraz jasny, który przyłączył się do drużyny Szybkiego. Smukła z kilkoma innymi stolemkami walczyły z bezpiecznej odległości. Olbrzymki zgromadziły spory zapas głazów i rzucały nimi w mocarnego i jego sojuszników. Szczególnie skuteczna była Smukła, która głośnymi krzykami reagowała na odgłosy pękających kości. Do bójki ochoczo przystąpił także Ptyś, miłośnik walki podjazdowej. Zwinny olbrzym podbiegał do ekipy mocarnego, puszczał smrodliwe bąki i odskakiwał, unikając kontrataków. Bójka szybko stała się chaotyczna, bo olbrzymi kurz towarzyszący bijatyce sprawiał, że niezbyt dobrze widział, kto z kim walczy. Tej nocy nikt nie był pacyfistą, ale też siły okazały się wyrównane i żaden z naprędce powziętych sojuszy nie miał przewagi. Walka trwała niemal całą noc. Tuż przed świtem zakrwawione, posiniaczone i zmęczone stolemy padły spać tam, gdzie wcześniej stały. Właśnie takie pobojowisko zobaczył Pasibrzuch, gdy przyczłapał nad ranem do stolemowej braci. Zerwał małe drzewko, które rosło w pobliżu, i podrapał się nim po plecach. Drapaniu towarzyszyło niepokojąco rytmiczne burczenie w brzuchu. Ej, halo, obudźcie się! Krzyknął, a gdy nikt nie zareagował, dodał z nadzieją. Jest coś do jedzenia?